Hej, cześć, witajcie, z tej strony Benon i dzisiaj sobie zagramy w Dragon Citi. Jak widzicie, to już mam tego smoka. Takiego. To jest takie coś jak kamienny, tylko że lepszy troszkę. No. I tak. Pozbieram sobie wszędzie złoto. Tutaj mam takie coś. Nawet nie wiem, co to. Jakiś krzywy ryj. A tu co? Tu nikogo nie ma. Wszystkich tych, co nie używam. No nie wiem, czemu tego nie mogę używać. Dobra, chyba wystarczy. Teraz lecimy na arenkę. O nie, nie mogę. Bo niedawno grałem. To sobie albo nie. Nie będę oglądał, jak nie ma odcinka. Jak nie będzie odcinka, to sobie wezmę i wszystko zrobię i tak dalej, no. Wiecie, o co chodzi. Tutaj sobie poustawiam to za 15 tysięcy. A tutaj reszta za 3, tak? O, piemy. Dobra. O, teraz tak. Mógłbym chyba sobie powalczyć na innym, ale nie wiem, czy będę mógł. Mówię, mógłbym chyba. Select Dragon. Tego i tego na pewno. To jeszcze wezmę... Nie wiem. Jego, bo ma duży atak. Ją znaczy się. <clears throat> No nie wiem, pójdziemy sobie na tego. Sorka, że dalej ciągam nosem, ale muszę. No efekt, dziękuję. W dupę mnie możesz z tym pocałować. No, dziękuję. Jakichś słabych frajerów mi tu wybiera. Kurde. Zaraz mnie zabije. No. To było do przewidzenia. Dobra, jest ładna. XD.
Kurde. Akurat ognistego musiał użyć. Teraz zwykły atak, żeby nie było. No, tak gdzieś z 6 minut odcinka będzie. Wiem, że odcinki ze śmieszkami, heszkami są lepsze, no ale wiecie. Nie ma czasu, żeby nagrać. <clears throat> On mi chyba mu nie robi damage, ale małego. Zwykłego kika mu dam, bo umrę. 71 HP. Nie, nie, nie umrzyj. Uuu. Giń cwelu. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Klim. Okej. To teraz chyba polecimy sobie tu. <coughs> O nie, to te gówno. Zabiera mi trochę, no ale trudno. Lepsze to niż nic, że no, wiecie. Zwykłe... O nie. O nie. Umarłem. Biorę roślinkę, bo jest ładna. Kik. <clears throat> Dobra, pani O Jezu. Jakiś motyl. Spalę go. No spal się, Mendo. Kurde. Spal się, Mendo. Spal się, pal się, tak jest, dokładnie. O nie. <clears throat> Dobra, trudno, lecimy tutaj. No. Będzie ciężko, to na pewno. Dobra. Ze mną jest mój słodki piesek, no, Poluśka. O kurwa, zabił mnie. Sorry. Kondon gruby. No, moja pola. Nie oddam, nie sprzedaję, to nie na sprzedaż. Na sprzedaż jest moja siostra. Tak jest, dokładnie. Teraz tak. Na jego trzeba zazwyczaj wodnego użyć, ale ja nie mam. <clears throat> Czyli użyję ognia. Jebać, zabije mnie. Kurwa. Roślinko biedna, idź. Już przegrywasz. Bliet, grubasku.
Dokładnie, ta roślinka jest za słaba, a ja nie mam już rzeczy. Dobra. Myślę, że gdzieś tak za minutkę będziemy kończyć odcinek. Bo tu już za bardzo nie ma co robić. No. No, czyli trzymajcie się i do zoba. Cześć.